Jitterbug dancing's got some heat. Nobody's gonna take a seat. Feeling the crazy bandstand beat. Shabop, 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 gotta go.
Już dziękuję, dziękuję panu. Dziękuję.
Przepraszam, panie pośle, a może szklaneczkę wody albo kawę ewentualnie.
No muszę przyznać się, panie redaktorze, kiedy wchodziłem tutaj do studia, to sobie tak pomyślałem, że może jakaś woda mineralna albo jakaś kawa. Tak. Ale z drugiej jednak strony domyślam się, co pani sobie pomyśli, kiedy poproszę panią o małą czarną lub o łyk zimnej wody. Moja niewinna prośba o małą czarną spowoduje zapewne oskarżenie mnie przez panią o seksizm lub o wyuzdanie. Moja myśl o łyku zimnej wody nasunie pani zapewne podejrzenia, że być może coś ukrywam.
Panie pośle.
A co gorsze, środki na wspólne wakacje z rodziną pochodzą zapewne z przestępstwa. Dlatego szczerze, panie redaktor, odmawiam.
Dobrze, panie pośle, czy jest pan gotowy?
Tak, tak, oczywiście.
Za chwilę zaczynamy, tak? Ja czekam na sygnał. Czy jesteśmy gotowi? Tak? Witam państwa bardzo serdecznie, jak co tydzień w programie Polityka na urlopie. Dziś moim gościem jest poseł parlamentarzysta Stefan B. Witam, panie pośle, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie pośle, czy podobnie jak w zeszłym roku wybiera się pan nad Polskie Morze?
Ależ oczywiście, naturalnie. Uważam, że nasze bałtyckie plaże oraz nasze ośrodki nad Bałtykiem są niedoceniane. Obawy przed zmiennością pogody wynikają zapewne z lenistwa i marzeń, aby leżeć na plaży i nic więcej. A przecież nasze polskie plaże są równie piękne w dni słoneczne, jak i w te dni chłodniejsze, pochmurne, takie jak dzisiaj, deszczowe. I dlatego uważam, że osoby, którym zależy na dobrym wypoczynku naszych współobywateli, powinni na urlop wybierać się gdzie indziej. Stąd ja i moja rodzina wyjeżdżamy na Kretę.
<laughs> Na Kretę rozumiem, ale o ile pamiętam, deklarował pan jednak, że będzie to Morze Bałtyckie.
Ależ oczywiście, oczywiście, absolutnie tak. Zamierzałem spędzić urlop nad Bałtyckim Morzem, dokładnie tak jak deklarowałem. Uważam ponadto, że nasze plaże bałtyckie oraz nasze ośrodki nad Bałtykiem są niedoceniane. Obawy przed zmiennością pogody, Wynikają zapewne z lenistwa oraz marzeń, aby leżeć na plaży i nic więcej. A przecież nasze polskie plaże są równie piękne w dni słoneczne, jak i w te dni pochmurne, chłodniejsze, a nawet deszczowe, jak dzisiaj. Stąd uważam, że osobom, którym zależy na dobrym wypoczynku współobywateli, powinni swój urlop spędzać gdzie indziej. Dlatego ja i moja rodzina wybieramy się w tym roku na Kretę.
Czyli jednak Kreta.
Tak.
Tak, oczywiście. Czy również na 2 tygodnie?
Ależ pani redaktor, przecież pani doskonale wie, jak niezwykle istotną funkcję pełnię w parlamencie. Przecież pani doskonale wie, jak niezwykle istotną społecznie funkcję ja pełnię. Wystarczy, że mnie nie ma w parlamencie, proszę panią, dzień, ba, godzinę, dwie. A już, proszę panią, narastają problemy, które są do rozwiązania wyłącznie przy mojej wiedzy. A pani tutaj na wizji przed państwem proponuje mi 2 tygodnie urlopu, kiedy mnie jest tak trudno wyrwać się na krótki urlop.
Jak najbardziej rozumiem, że to będą 3 tygodnie.
No widzi pani, pani redaktor, zaczynamy mówić wspólnym językiem.
Drodzy Państwo, moim gościem był poseł parlamentarzysta Stefan B. Za tydzień ponownie zapraszam do programu Polityka na urlopie. Dziękuję, panie pośle, bardzo za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję pani, dziękuję państwu. Życzę miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
To już możemy kończyć, tak?
Do widzenia.
Dobrze.
Jitterbug dancing's got some heat. Nobody's gonna take a seat. Feeling the crazy bandstand beat. Shabop, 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 gotta go.